Cześć, z tej strony Kierowca w Niemczech. Dzisiaj opowiem Ci o kilku wadach pracy dla niemieckiej spedycji. Pierwszą wadą uważam, że są wyjazdy co najmniej dwutygodniowe. Oczywiście, jeżeli nie jesteś tutaj na stałe, chcesz wracać do Polski. Spotykam się z ofertami, powiedzmy, praca od poniedziałku do piątku, można zjeżdżać na weekend, no ale jeżeli masz do pracy, nie wiem, więcej niż 300-400 km, no to mijasz się z celem, bo ty większość tego weekendu albo śpisz, albo spędzasz go w samochodzie. Bo takie wyjazdy dwutygodniowe, tak, no bo są systemy 2 na 1, 2 na 2, no to już wygląda w miarę okej. No bo tego czasu wolnego trochę po prostu masz. Następna sprawa, jeżeli pracujesz w takim systemie, to samochód osobowy. Powiedzmy przy 2 na 1 czy przy 2 na 2, no to ci wyjdzie ileś tam tych wyjazdów do tych Niemiec w ciągu roku. No to powiedzmy przy 2 na 2 zrobisz, nie wiem, ja w tym roku zrobiłem około 50 tysięcy kilometrów. No fakt, jeździłem jeszcze gdzieś tam indziej, ale samochód osobowy cały czas się zajeżdża, kilometry cały czas się biją. Jeżeli masz coś nowszego, no to na wartości na pewno szybko, szybko będzie ci tracił. Co jeszcze? Język obcy do załatwiania spraw urzędowych. Tutaj jakieś załadunki, rozładunki, to wystarczą ci powiedzmy jakieś podstawy, jeżeli masz jakąś prostą pracę i nie jest ona jakaś specjalistyczna, tak? Typu, nie wiem, operator pompogróżki, jazda po lesie, jakieś załadunki HDS-em, czy tam jeszcze coś innego. Jeżeli masz coś pójść, załatwić do urzędu i masz zrobić to sam, no to tam mogą być problemy. To raczej musisz sobie już poszukać kogoś, kto ci w tym pomoże. No chyba że jesteś bardziej komunikatywny gestykulacją. I co jeszcze bardzo ważne, nie pracujemy dla naszego kochanego kraju, dla Polski wtedy, więc pracodawca tutaj odprowadza podatki w Niemczech, z czym nasza kochana Polska nie staje się coraz bogatsza. Z tym Was zostawiam. Jeżeli się podobało, łapka w górę, jeżeli nie, to w dół. Zasubskrybujcie kanał i zapraszam na fanpage Kierowca w Niemczech na Facebooku. Trzymajcie się, szerokości.